Cześć i siema, Tomek z tej strony. Dzisiaj film specjalnie dla wszystkich posiadaczy Minelaba Equinoxa oraz dla tych, którzy planują sobie go kupić. Akcesoria, dodatki, lecimy. Ok, to jest mój Equinox i zaczniemy może od tych wszystkich dodatków, które możemy kupić, aby ulepszyć nasz wykrywacz naszego Equinoxa. Zaczniemy może od samej sztycy, gdyż jest to największa rzecz, którą możemy wymienić w wykrywaczu. Sztyca, którą tutaj mam, jest to sztyca firmy Detect Ed, australijska firma. Można y, tą sztycę zamówić przez internet w wielu sklepach. Można też bezpośrednio od producenta. Jest ona wykonana z włókna węglowego, bardzo lekka, czterdzieści procent lżejsza od sztycy standardowej. Jest też od niej wytrzymalsza i ma dużo innych udogodnień. Jest też ona o dwadzieścia dwa centymetry krótsza przy maksymalnym złożeniu. Przy rozłożeniu jest takiej samej wielkości jak sztyca standardowa. Przyda nam się to przy transporcie i, co interesuje zwłaszcza mnie, przy nurkowaniu. Słuchajcie, posiada ona najlepsze zamki, jakie mogą być do poszukiwań wodnych. Wszystkie te zwykłe takie skrętki, które mamy w standardowej sztycy i wielu innych wykrywaczach, bardzo, ale to bardzo zapiaszczają się. Naprawdę są to najgorsze zamki, jakie mogą być do wody. Piach dostaje się dosłownie wszędzie i po paru użyciach, czasami nawet po jednym użyciu takie zamki są zapiaszczone i ciężko jest je otworzyć. Do wody, do brodzenia, do nurkowania najlepszym zamkiem jest zamek na tak zwaną śrubę, czyli zwyczajną śrubkę, która dokręca zamek i powoduje jego zaciśnięcie. Często przy takich zamkach właśnie widzimy śruby typu motylek, ale tutaj mamy ulepszoną wersję. Często takie same zamki można spotkać w różnych rodzajach wioseł. Zobaczcie, praktycznie jednym palcem możemy odblokować zamek i rozsunąć sztycę. Pstryk. I ruszamy. Na jaką chcemy tam odległość. Pstryk, zamek zablokowany. W ten sposób nigdy nam się nie zapiaszczy ten zamek, ponieważ no nie ma tutaj jak to zrobić. Docisk samej śruby regulujemy przez odkręcanie lub dokręcanie jej. Jeżeli chcemy bardzo mocno, nie ma problemu. Pstryk, zamknięta, zablokowana. Zapomnijcie też o jakichkolwiek luzach na tej sztycy. Ona jest tak dobrze spasowana, sami sobie regulujemy docisk poprzez dokręcanie lub odkręcanie śruby. Naprawdę nie ma tutaj nawet pół milimetra luzu. Luzy w wodzie naprawdę potrafią irytować. Dla mnie osobiście jakikolwiek luz na sztycy eliminuje ją po prostu, ja jej nie będę używał. Dobra, odwracamy teraz sztycę i zobaczcie, co tutaj jest.
Jest tutaj system dziur, które mają za zadanie odwadnianie sztycy. Woda, która dostała się do środka, będzie tędy na najniższym punkcie wyciekać. Nie wiem, czy zauważyliście, ale na oryginalnej sztycy niestety jest ten problem. Potrafi ona trzymać wodę i pod koniec później, jak gdy, gdy wychodzimy z wody, ta woda wycieka nam tutaj przy podłokietniku. Nasza sztyca zapobiega również łamaniu uszu cewki, ponieważ gumki, które tutaj montujemy, wystają dużo bardziej z gniazda niż w sztycy standardowej. Wytłumaczę Wam może, dlaczego uszy cewki pękają. Ten gumowy element tutaj zużywa się, jest to nawet opisane dosyć mocno w instrukcji. Powinno się go okresowo wymieniać. Jeżeli zużyje on się na tyle, że ta plastikowa tutaj obwódka zacznie obcierać o uszy, plastik o plastik, zaczną tworzyć się luzy. Jeżeli powstaną luzy, użytkownik po prostu zazwyczaj zamiast wymienić ten gumowy element, dociska mocniej śrubę. Dociskając mocniej śrubę, uszy się schodzą, wyginają. Przy jakimś tam uderzeniu powoduje to pęknięcie tychże uszu. Jak temu zapobiegać? Są dwa sposoby. Oczywiście wzmocnienie na uszy to jest jeden z nich, ale ten, który, o którym mówi producent w instrukcji, jest po prostu e, chyba bardziej ważny. Po prostu wymieniać te gumowe elementy. One są w zestawie, powinniśmy je okresowo wymieniać, jak wyczujemy luzy. Dzięki tej sztycy te gumowe elementy starczą nam dużo dłużej, bo one wystają dużo bardziej niż te z tej sztycy standardowej. Dokładnie ten element tutaj przy końcu gumki. Pamiętajcie o tym, bo to dosyć ważna rzecz. Kolejną rzeczą jest aluminiowy podłokietnik. Jak sami widzicie, jest to ta sama firma, e, która wykonała sztycę. Jest to naprawdę fajna rzecz. Standardowe podłokietniki Minelaba, Equinoxa potrafią pękać. Zresztą nie tylko Equinoxa, ale także innych wykrywaczy, innych producentów. Podłokietniki również pękają. On jest on podobnej wagi co ten plastikowy. Nie ma tutaj dużej różnicy, nie zmieni Wam się ergonomia ani wyważenie detektora. Mamy dzięki niemu pewność, że nie będziemy musieli wracać do domu, gdy pęknie nam podłokietnik na jakiejś wyprawie. No nic bardziej nie potrafi irytować niż awaria sprzętu i wracanie do domu, zwłaszcza jak jesteśmy daleko, gdzieś w terenie. Co ciekawe, ten podłokietnik jest podłokietnikiem uniwersalnym, niededykowanym do Equinoxa. Będzie on pasował na każdą sztycę o tej samej właśnie średnicy co ta. Więc jeżeli ktoś ma inny detektor niż Equinox, również może go sobie kupić, zamontować i się nim cieszyć. Standard gąbka, pasek, nie ma tutaj żadnej dużej filozofii poza materiałem i jakością.
Kolejną rzeczą, którą uważam za genialną, jest tak zwany SureGrip, czyli dodatkowy taki uchwyt pod rękę. To jest akurat oryginalna wersja angielska. Zamówiłem ją już dosyć dawno temu, testowałem bardzo długo. Dla mnie rewelka. Naprawdę jest to bardzo fajne akcesorium, dodatek. Powoduje to, że ręka nie męczy się, blokuje się nam tutaj w tym miejscu. Detektor w wodzie to nawet praktycznie możemy operować dwoma palcami. Naprawdę mega fajna rzecz. Co prawda troszeczkę utrudnia wciskanie guzików, ale w wodzie ja praktycznie bardzo rzadko zmieniam ustawienia. Mi to nie przeszkadza w żaden sposób. Są też takie wersje, gdzie tutaj mają wycięcie, w sensie, że takie półokrągłe, tutaj spłaszczone, żeby właśnie nie blokować dostępu do guzików przez kciuk. Niestety te wersje mają to do siebie, że mają wtedy gorszy chwyt, zwłaszcza w jakichś grubych rękawicach zimą, w podwójnych, potrójnych rękawicach, bo tak się praktycznie nosi często. Wtedy no, ta gruba ręka, duża ręka nie blokuje się tak fajnie jak na tej pełnej wersji, dlatego ja używam tej i naprawdę polecam każdemu. Wzmocnienie cewki. Temat znany. Uszy w Equinoxie, w cewkach od Equinoxa potrafią pękać, dlatego powszechnie używane są tego typu wzmocnienia. To wzmocnienie, które tutaj mam, nie wymaga żadnych dodatkowych sposobów montażu, żadnych trytek, ani niczego innego. Po prostu nakładamy je od góry, spinamy śrubą i to by było na tyle. Wszystkie dolne elementy, które ja używam, dodatki w dolnej części wykrywacza, używam ich w kolorze żółtym w celu ułatwienia widoczności w czasie nurkowania, w czasie brodzenia. Naprawdę to przydaje się, zwłaszcza w czarnej, mętnej wodzie. Kolejna rzecz to osłonka na port ładowania, magnetyczny port, którym ładujemy detektor. Ściągniemy ją teraz, pokażę Wam ją z bliska. Tak wygląda ona po ściągnięciu, ma tutaj magnes. Nie ma tutaj zbyt dużej filozofii. Zakładamy i ma za zadanie ona chronić ten port przed brudem, wilgocią, uszkodzeniami mechanicznymi, wszystkimi innymi zagrożeniami. Kolejne małe dodatki, tym razem do przymocowywania kabla do sztycy. Jak sami widzicie, ja używam specjalnych gumek do kabli. Przerabiałem to, co tutaj macie teraz na stole, czyli standardowe rzepowe paski. Yy, uważam je, że nie są one za dobrym wyborem, chociaż większość producentów dodaje je od razu do detektorów. Łysieją, są mokre, długo schną, łapią piasek, brud, trzeba je często czyścić.
Ja ich nie lubię, nie używam i nie polecam. Kolejna rzecz to takie plastikowe spinki na kabel. Działają one mniej więcej w ten sposób, o, że zakładamy je i blokują one kabel. Niestety one mi się również nie sprawdziły z takiego powodu, że w wodzie pod wpływem ruchu wody, ciśnienia, ciężko powiedzieć czemu, czemu się tak dzieje, ale po prostu one zaczynają się bardzo szybko luzować i pękać, przez co nie sprawdzają się. Ja miałem ich kilka i z wszystkimi się działo dokładnie to samo. Nawet jakieś tam podgrzewanie ich e, suszarką, opalarką, e, żeby wróciły do swojego kształtu, przynosiło krótkotrwały efekt. Nie polecam. Ok, teraz moim zdaniem najlepszy wybór, to co ja używam, moje niedawne odkrycie, takie gumowe gumki. One są w różnych kolorach. Ja używam w dolnej części sztycy, mam zamontowane dwie żółte do słuchawek, dwie czarne tutaj i tutaj. Nie brudzą się, nie zużywają, nie niszczą w żaden sposób, nie zbierają brudu, nie mokną, schną natychmiast. Bardzo szybko się je zakłada, ściąga. Na początku zastanawiałem się i obawiałem, czy nie będą się one same po prostu luzować i odpinać, ale po paru miesiącach testów nie przytrafiło mi się to ani razu, więc uważam, że są one najlepszym wyborem. Najważniejszą rzeczą jest to, że one się po prostu nie luzują. Nawet paski te rzepowe z czasem potrafią się przesuwać i luzować, nie trzymają one kabla w tym samym miejscu. Dla mnie mega odkrycie. Kolejny z takich dodatków to taka oto osłonka na złącze cewki. Nie ma tutaj żadnej większej filozofii. Kiedyś w starszych detektorach były one dodawane przez producentów w standardzie. Teraz już tego nie robią, nie wiem dlaczego. Zobaczcie, o. Dzięki temu nie zabrudzi się nam w żaden sposób, nie zamoczy tutaj końcówka cewki. Przy zmianach cewki w terenie jest to częste zjawisko, zwłaszcza gdy wychodzimy mokrzy z wody. Tak to wygląda przed montażem. Przekładamy przez to kółeczko po prostu w tym miejscu i zatykamy. Ja to noszę standardowo przy każdej cewce.
Kolejny dodatek, już ostatni, jest to tego typu uchwyt na sztycę. Dzięki niemu możemy tutaj zamontować pointer, latarkę, co nam się podoba. Bardzo tani, siedem złotych na AliExpressie, sprawdza się, działa, jest naprawdę użyteczny. Jeżeli nawet się zepsuje, to nie kosztuje żadnych pieniędzy, możemy mieć kilka w zapasie. Ja osobiście używam tego do nurkowania i trzymania na stałe pointera. Założę go teraz i pokażę Wam, jak to wygląda. Zakładamy go w ten sposób na sztycy. Nie ma tutaj żadnej filozofii, naprawdę. Jest to bardzo proste, szybkie i mm, każdy sobie z tym poradzi. On działa tutaj jak, trochę jak trytka, skręcamy go. Słuchajcie, możemy go montować w każdej praktycznie pozycji. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń, pełna dowolność. Wystarczy go dobrze skręcić, żeby złapał sztycę. Zamontowałem. Otwieramy, wsadzamy, zapinamy. Możemy go również zapiąć wyżej, nie ma to żadnego znaczenia. I mamy pointer na stałe zamontowany na sztycy. Żebyśmy mieli jasność, nie jest to uchwyt do szybkiego ściągania, wyciągania pointera na przykład na lądzie, przy poszukiwaniach gdzieś tam na polach, łąkach, lasach. Jest to uchwyt przeznaczony raczej do montowania przedmiotu na stałe, na długo na sztycy. Ja używam go do montowania pointera w celach transportowych. Tutaj przypinam go do tego kółka taką specjalną rozciąganą sztycą, przypinam go tutaj i następnie, gdy już jestem na miejscu poszukiwań, wypinam go na stałe i ciągnę po prostu po dnie, jak nurkuję. E, przypięty jest on wtedy na sztycy, nie zgubi mi się, a uchwyt zamykam. Dlaczego tak robię? Po prostu przy takiej ilości sprzętu, który się zabiera ze sobą do nurkowania, e, nie ma po prostu już miejsca na takie rzeczy jak pointer. Ja przynajmniej zauważyłem, że ciężko jest go wyciągać gdzieś tam z kamizelki, gdzieś tam przy pasie. Lepiej jest go mieć tutaj na sztycy. Tak samo moglibyśmy tutaj zamontować na przykład latarkę. Fajna rzecz, ale raczej nie do poszukiwań lądowych. Specjalnie raczej dla wodniaków, nurków i tak dalej. Parę słów teraz o akcesoriach. Słuchajcie, do Equinoxa jest problem ze słuchawkami. Te fabryczne, żółte, oryginalne są bardzo niewygodne i bardzo ciche. Ja ich nie polecam, naprawdę to nie jest najlepszy wybór. Mamy również do wyboru y, słuchawki Grey Ghost Amphibian dwa firmy Detect Pro. Amerykańskie słuchawki. Są one dużo bardziej wygodne od tych żółtych, ale niestety też dużo cichsze. Mam je teraz tutaj i naprawdę uważam, że one są dużo, dużo za ciche, nawet na brodzenie, już nie wspominając o nurkowaniu. Przy dużym wietrze, przy dużym hałasie, jakiejś złej pogodzie, niestety dźwięki tych słuchawek są zdecydowanie za ciche. Pod wodą w czasie nurkowania nie słychać ich prawie wcale, zwłaszcza przy wydechu, gdy wypuszczamy powietrze. Nie polecam ich. Dlatego też mam tutaj robione specjalnie na zamówienie słuchawki do Equinoxa. Mega wygodne, mega głośne, dużo, dużo bardziej głośne. Słychać je naprawdę bardzo dobrze. Co ciekawe, są one tańsze od oryginalnych słuchawek i od Grey Ghostów. Sprowadzone z U S A, zrobione na specjalne zamówienie do Equinoxa. Co ciekawe, słuchawki te robi jeden z twórców Grey Ghostów. Kolejna rzecz, cewka sześć cali, tak zwana snajperka. Dla mnie to jest obowiązkowa rzecz. Nie wyobrażam sobie jej nie mieć, jej nie używać. Używam jej równie dużo co tej standardowej cewki. Idealnie separuje, działa na śmietnikach. Naprawdę, moim zdaniem, każdy powinien ją mieć w swoim zestawie. Do tej cewki również używam wzmocnienia, kolor żółty, do ułatwienia widoczności. Słuchajcie, jeżeli podobał się dzisiejszy filmik, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!